proszę, siadać. Mm. Dziękuję za współpracę. Oczywiście. Um. Coś do picia? No Tylko sekundę, dokończę coś, dobrze? W porządku. W takim razie... Mm. Nie, niestety nie mogę udzielić takich informacji. Nie, nie mogę powiedzieć w związku z jakim śledztwem odbywa się to konkretne przesłuchanie, ponieważ odjęłoby to pewnego rodzaju wiarygodności pytaniom, które, które będę zadawać. Um, zresztą, wszystko w swoim czasie. Um, ok, zacznijmy. Nazwisko? Mhm, tak, drugie imię też. Mm, widać? To imię i nazwisko już widnieje. Tak, będę do tego używała specjalny rękawiczek no, Ale będę musiała niestety zbliżyć się troszeczkę bardziej. W porządku. Zatem, czy otrzymuję zgodę, żeby zbliżyć się i dotknąć twarzy? Tak. Dobrze. Robię to ze względu na. Łosów. Tak, są to rzeczy, które dosłownie trzeba wypadać samemu. i Można otworzyć. Dobrze. Teraz zaświecę troszkę latarką. Może być jasno, ale proszę się nie przejmować wzrok. Proszę jednak podążać za moimi palcami, dobrze? Proszę nie zwracać uwagi na latarkę, tylko podążać za palcami. W porządku. Druga strona. Nie zwracam. W porządku. Zaświecę jeszcze raz. Proszę teraz podążać wzrokiem za światłem. Okej, okay. w porządku. Ta część za nami, tu mamy rękawiczki. Pozwolę sobie zanotować kilka obserwacji. Nie, tak Wyjść. nie jest pan tu przetrzymywany siłą w żaden sposób jest pan tu tylko i wyłącznie dobrowolnie jako, że współpracujemy, prawda? dobrze, doszliśmy zatem do tej części przesłuchania kiedy to zacznę zadawać troszeczkę więcej pytań no i oczekiwałabym szczerej Naprawdę zgłębi serca odpowiedzi. Czasami to musi być ten, ten pierwszy odruch, ta pierwsza odpowiedź, która przychodzi do głowy, a czasami to musi być ta po prostu najprawdziwsza. Tylko to pomoże nam w dalszym śledztwie, jeżeli nasza Proszę mi powiedzieć, czy ma pan coś wspólnego, może? Zaświecę. Czy ma pan coś wspólnego z kuponami promocyjnymi do Max Premium Burgers? Czy może spożywał pan tam jakiś posiłek? Hmm. Proszę. kiedy ostatnio był pan w Max Premium Burg? Odcinał Pan w ten sposób kupony. Nie. Mhm. Z tego co nam wiadomo, z tego zestawu kuponu został usunięty tylko ten najtańszy. Pasowałoby to do Pańskiego profilu, dlatego też. Musieliśmy zweryfikować, ale jeżeli mówi Pan, że nie na pan ten sposób, tak też zanotowałam. Moje kolejne pytanie brzmi, jaki ma pan stosunek do autostrad? Nie, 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 nie. Nie podważamy pytania. Po prostu odpowiadamy. O słyszałem. Ciekawa odpowiedź. Dobrze. Proszę teraz zamknąć oczy. Ponownie zamknąć oczy, nie otwieramy i proszę mi powiedzieć, co powstaje w wyobraźni, kiedy mówię hasło: krzesło. Mhm. Proszę mi opisać to krzesło w jak największym szczególe. Aha. Jaki kolor? Wykończenie? Półmat, matowe, ...połysk? Z jakim oparciem? Aha, rozumiem. Dziękuję bardzo. Kolejne moje pytanie. Co ten przywiot robił w pańskiej torbie? Z tego co nam wiadomo nie ma pan psa. Mhm. Tutaj jak widzimy ranchos, firma Pedigree. Szeroko znana jako marka przysmaków dla psów. Takich jak na przykład ten. Nie posiada pan ani takiego, ani żadnego innego psa. Może to jakiś bieg okoliczności, ktoś panu podrzucił, ktoś pana chce wrobić. Jak to jest? Mhm. Jak też widzimy, nie mógł to być przypadkowy zakup. Ponieważ jest to opakowanie otwarte, w dodatku prawie całkowicie puste. Został tu tylko jeden ranchos. Proszę się przyjrzeć. Mhm. Tutaj widzimy tego ranchosa, który nam pozostał. Tutaj moje, moje pytanie również brzmi czy kiedykolwiek spożywał Pan smakołyki dla psów mhm. ciężko mi w to wierzyć, ale Tku. czy w wieku od 6 do 13 w którejkolwiek klasie posiadał Pan coś takiego jak Klasowe świeże, mhm. mhm. oczywiście rozumiem teraz pokażę Panu, właściwie dam do powąchania pewne perfumy. Pewien zapach. I proszę mi powiedzieć pierwszą rzecz, która przychodzi Panu na myśl po powąchaniu tych parfum. Mhm. Czy ten dźwięk coś Panu przypomina? Z jakim celebrytą skojarzyłby pan ten zapach? Kto mógłby tak pachnieć? Mhm. Ciekawe, ciekawe, ciekawa odpowiedź. Nie, proszę mówić, proszę mówić. Aha. Moje kolejne pytanie brzmi: czy kiedykolwiek oglądał pan rybki z Ulubiona postać? Proszę mi powiedzieć, czy ta kaseta jakkolwiek kiedykolwiek mogła znaleźć się w pańskim samochodzie? Mhm. Proszę mi powiedzieć, dlaczego jest w takim dobrym stanie? Dlaczego jest tak dobrze zachowana? Mhm. Proszę jeszcze się przyjrzeć. Nawet sama okładka, jak tutaj też widzimy, nie posiada żadnych zarysowań. I z drugiej strony, fantastyczna kondycja, naprawdę świetny okaz. I teraz, gdybym otworzyła tę gazetę, to pudełko. W środku znajdę faktycznie to, co ma znaleźć się według producenta. Jest pan pewien? Znajdę tam kasetę z filmem rybki swarajnej". Sprawdźmy w takim razie. Sprawdźmy to razem. Chwila niepewności, światło jest takie, jak jest, są to faktycznie rybki sferyjne, pytanie miało, miało na celu wybić wam pana z rytmu i w pewien sposób zdekoncentrować zresztą, nie wiem. żadne przestępstwo wozić kasetę rybki swerajne w swoim bagażniku natomiast tutaj mamy pewne podejrzenia jedyne co mi tak właściwie pozostało to wykonać kilka jedyne, jedyne co mi tak właściwie pozostało um, to wykonać kilka zdjęć do naszej karty taki. Czy to będzie w porządku, jeżeli zrobimy to teraz? Mhm. Wyrażam wam go tak? W takim razie zajmiemy się tym teraz. Od razu mówię, poza ma być jak najbardziej naturalna. Mina również. Żadnych uśmiechów. Żadnych. No. świetnie głowa na tą stronę i w drugą stronę głowa w tą stronę dokładnie tak Proszę się teraz odwrócić Pisanie tej zgody. to jest długopis. Przetwarzanie danych. Bardzo dziękuję za dzisiejszą współpracę. Mam nadzieję, że przesłuchanie nie było źródłem dyskomfortu. A jeżeli okazało się w pewien dziwny sposób relaksujący, to, to bardzo się cieszę i mam nadzieję, chociaż.